Znasz to uczucie, kiedy ktoś sprawia, że czujesz się coraz bardziej zmęczony, sfrustrowany i jakbyś tracił energię z każdą minutą. Ludzie, którzy zamiast wspierać, ciągną cię w dół. Relacje, które zamiast budować, niszczą twój spokój. Każdy z nas trzyma się czasem znajomości, które bardziej szkodzą niż pomagają. Dlaczego? Bo boimy się, że odcięcie tych osób to egoizm albo porażka. Ale co jeśli porzucenie toksycznych ludzi to nie słabość, a siła? Nie strata, ale zysk? Marek Aureliusz pisał: nie wszystko, co się rwie, jest stratą. Czasem to wyzwolenie. Toksyczne relacje nie tylko odbierają ci radość, ale także blokują twój rozwój. Decyzja o odejściu od tych, którzy cię ranią, może być najważniejszym krokiem do odzyskania wolności i wewnętrznego spokoju. W tym filmie poznasz sześć nieoczywistych zalet porzucenia ludzi, którzy cię niszczą. Zobaczysz, że odcięcie się od toksycznych relacji może otworzyć drzwi do nowych możliwości, lepszego samopoczucia i prawdziwego rozwoju. Gotowy, by odzyskać swoje życie? Zaczynajmy. Toksyczne relacje są jak nieustanny hałas w twoim życiu. Ludzie, którzy cię krytykują, manipulują albo podważają twoje poczucie własnej wartości. Wprowadzają chaos, który odbiera ci spokój. Kiedy decydujesz się odciąć od takich osób, odzyskujesz ciszę, której tak bardzo potrzebujesz. Spokój umysłu zaczyna się tam, gdzie kończy się cierpliwość dla niezdrowych relacji, mawiał Seneka. To właśnie ten moment, gdy uwalniasz się od niekończących się konfliktów, plotek i niepewności. Wyobraź sobie swoje życie bez ciągłych kłótni, bez poczucia, że musisz bronić się przed nieuzasadnioną krytyką. Stoicy wierzyli, że spokój jest podstawą szczęśliwego życia. Marek Aureliusz pisał: znajdź spokój w sobie, a znajdziesz go wszędzie. Decyzja o porzuceniu toksycznych relacji nie jest więc aktem egoizmu, ale troski o siebie. Dajesz sobie szansę na ciszę, która pozwala lepiej myśleć, czuć i podejmować mądre decyzje. Przykład stoickiego spokoju można znaleźć w historii Epikteta, który jako niewolnik był otoczony ludźmi, którzy chcieli go złamać. Mimo tego zachowywał wewnętrzny spokój, bo wiedział, że to on decyduje o tym, jak reaguje na otoczenie. Kiedy usuniesz z życia tych, którzy burzą twoją równowagę, twój umysł stanie się jak spokojne jezioro, niezmącone i klarowne. Czas jest jednym z najcenniejszych zasobów, jakie posiadasz. Spędzanie go z ludźmi, którzy cię nie szanują, to jak wyrzucanie złota w błoto. Stoicy wierzyli, że każda chwila powinna być poświęcona na coś wartościowego.
Seneka ostrzegał, największa strata to poświęcać czas tym, którzy na niego nie zasługują. Kiedy odcinasz się od toksycznych ludzi, odzyskujesz czas, który możesz zainwestować w relacje, które cię budują. Wyobraź sobie, że zamiast wysłuchiwać narzekań, manipulacji czy krytyki, spędzasz czas z ludźmi, którzy cię inspirują i wspierają. Relacje, które karmią twoją duszę, a nie ją drenują. To jak podlewanie zdrowych roślin zamiast chwastów. Ludzie, którzy wierzą w ciebie, wzmacniają twoje poczucie własnej wartości i pomagają ci wzrastać. Przykład Marka Aureliusza pokazuje, jak ważne jest otaczanie się odpowiednimi ludźmi. Jako cesarz wybierał doradców, którzy byli mądrzy i uczciwi. Wiedział, że jego czas jest zbyt cenny, by tracić go na dwulicowych pochlebców. Dzięki temu mógł rządzić sprawiedliwie i zachować spokój ducha. Twój czas również jest cenny, poświęcaj go tym. Trwanie w toksycznych relacjach to jak powolne podcinanie własnych skrzydeł. Ludzie, którzy nieustannie cię krytykują lub umniejszają twoje osiągnięcia, sprawiają, że zaczynasz wątpić w siebie. Kiedy decydujesz się odciąć od takich osób, robisz krok w stronę odzyskania swojej wartości. Epiktet mówił: nikt nie może cię poniżyć bez twojej zgody. Kiedy odmawiasz tolerowania złego traktowania, wysyłasz sobie jasny sygnał: jestem wart szacunku. Każde nie wypowiedziane wobec toksycznych ludzi wzmacnia twoje tak dla siebie. Zaczynasz wierzyć, że zasługujesz na zdrowe, pełne szacunku relacje. Twoja pewność siebie rośnie, kiedy widzisz, że masz kontrolę nad tym, kogo wpuszczasz do swojego życia. To nie tylko odzyskanie godności, ale też zbudowanie silniejszej, bardziej stabilnej wersji siebie. Marek Aureliusz wierzył, że wartość człowieka jest tym, co o sobie myśli, a nie tym, co myślą o nim inni. Odcinając się od ludzi, którzy próbują cię poniżyć, pokazujesz sobie, że twoja wartość nie zależy od cudzych opinii. Stajesz się twierdzą, której nie można łatwo zburzyć. Stawianie granic to jedna z najważniejszych umiejętności w życiu. Bez nich pozwalamy innym przekraczać nasze komfortowe strefy, co prowadzi do frustracji i wypalenia. Toksyczni ludzie uwielbiają łamać te granice. Kiedy zdecydujesz się ich porzucić, uczysz się wyznaczać linie, których nikt nie może przekroczyć. Jak mawiał Seneka, nie pozwól innym deptać swojej godności.
Wyznaczanie granic to nie egoizm, ale ochrona swojego spokoju i energii. Każda odmowa dla kogoś, kto cię rani, jest jednocześnie aktem miłości do siebie. To znak, że szanujesz swoje potrzeby i prawa. Ludzie, którzy nie respektują twoich granic, nie zasługują na miejsce w twoim życiu. Historia Epikteta pokazuje, jak ważne są granice. Mimo że był niewolnikiem, nigdy nie pozwalał, by ktoś złamał jego wewnętrzny spokój. Powtarzał, że twoja dusza jest twoim królestwem. Nie pozwól nikomu zasiadać na twoim tronie. Porzucając tych, którzy naruszają twoje granice, odzyskujesz kontrolę nad swoim życiem. Toksyczne relacje zamieniają twoje myśli w chaos. Manipulacje, ciągłe dramaty i niepewność sprawiają, że trudno jest podejmować jasne i racjonalne decyzje. Kiedy odcinasz się od tych ludzi, twój umysł staje się spokojniejszy i klarowniejszy. Stoicy wierzyli, że spokojny umysł to klucz do mądrości. Marek Aureliusz pisał: zamknij drzwi przed chaosem, a otworzysz je przed mądrością. Bez nieustannych konfliktów możesz wreszcie skupić się na swoich celach i wartościach. Twoje myśli nie są już mętne, a decyzje stają się przemyślane i spójne. Klarowność umysłu pozwala ci lepiej rozumieć siebie i świat wokół ciebie. Seneka mówił, że cisza umysłu jest początkiem zrozumienia. Kiedy eliminujesz z życia ludzi, którzy wprowadzają chaos, dajesz sobie przestrzeń do refleksji i rozwoju. Dzięki temu twoje życie staje się prostsze i bardziej uporządkowane. Toksyczne relacje działają jak kotwica. Spowalniają cię, ograniczają i nie pozwalają iść naprzód. Kiedy otaczasz się ludźmi, którzy ciągle cię krytykują, podważają twoje pomysły albo zniechęcają do działania, zaczynasz tracić wiarę w swoje możliwości. Stoicy wiedzieli, że rozwój wymaga środowiska, które sprzyja wzrostowi. Epiktet mówił: jeśli chcesz iść naprzód, nie trzymaj się tych, którzy stoją w miejscu. Decyzja o porzuceniu takich osób to jak przecięcie liny, która cię wiąże. Nagle zauważasz, że masz więcej energii, odwagi i determinacji, by dążyć do swoich celów. Twój umysł nie jest już zajęty obroną przed nieustanną krytyką czy manipulacją. Możesz skupić się na tym, co naprawdę ważne. Każdy krok, który robisz bez tego ciężaru, jest pewniejszy i szybszy. Wyobraź sobie ogrodnika, który pielęgnuje swoje rośliny. Jeśli nie usunie chwastów, które zabierają wodę i składniki odżywcze, rośliny nie będą mogły rosnąć. Tak samo jest z twoim życiem. Usuwając toksyczne relacje, robisz miejsce na rozwój, sukcesy i nowe możliwości. Marek Aureliusz pisał: usuń przeszkody, a droga stanie się jasna. Każda relacja, która cię ogranicza, jest właśnie taką przeszkodą.
Odcinanie się od toksycznych ludzi nie jest oznaką słabości ani egoizmu. To przejaw troski o siebie i swoją przyszłość. Każdy krok, który robisz w stronę wewnętrznego spokoju, zdrowych relacji i rozwoju, jest krokiem w stronę lepszego życia. Stoicy pokazali nam, że życie w zgodzie ze sobą wymaga odwagi do podejmowania trudnych decyzji. Jak mawiał Epiktet, nie jesteś winien niczego tym, którzy niszczą twoją duszę. Pamiętaj, że odzyskujesz spokój, czas, pewność siebie i klarowność myślenia. Budujesz zdrowe granice i przyspieszasz swój rozwój. To wszystko jest warte podjęcia decyzji, która może na początku wydawać się trudna, ale w dłuższej perspektywie przynosi wolność.